Muzyka. Potrafi poruszyć, wprawić w dobry nastrój, inspirować. Teraz Yamaha pomoże Ci wypełnić cały Twój dom tymi emocjami. Bezprzewodowo. Witamy w MusicCast. System MusicCast używa Twojej domowej sieci Wi-Fi, umożliwiając Ci przesyłanie muzyki w całym domu. Niezależnie od tego, czy zaczniesz od pojedynczego głośnika, czy zestawu kina domowego, MusicCast to system, który dopasujesz do swoich potrzeb. Domowy system bezprzewodowej muzyki sterowany z prostej aplikacji. Z MusicCast odtworzysz różną muzykę w każdym z pokojów, połączysz pokoje lub sprawisz, że wszyscy będą słuchali tej samej piosenki. MusicCast to system integrujący szeroki asortyment produktów Yamaha, amplitunery kina domowego, soundbary, głośniki, komponenty hi-fi. MusicCast oferuje więcej możliwości i funkcjonalności niż jakikolwiek inny system. Nareszcie możesz przesyłać dowolną muzykę, pliki muzyczne, muzykę z serwisów strumieniowych, dźwięk z telewizora, z odtwarzacza C D, radia i tak, nawet z tego urządzenia. Wszystkie produkty MusicCast obsługują technologię Bluetooth, tak aby wszystko, czego słuchasz na swoim smartfonie czy tablecie, mogło być przesłane do urządzeń z dziecinną łatwością. MusicCast potrafi odtworzyć pliki wysokiej rozdzielczości, abyś mógł doświadczyć pełni dźwięku z niesamowitymi detalami, przejrzystością i realizmem, sterując wszystkim ze smartfonu w dłoni. Jeszcze nigdy wypełnienie domu muzyką nie było tak łatwe. Yamaha, lider świata audio i domowej rozrywki, przedstawia MusicCast. Rewolucja w świecie bezprzewodowego audio.